Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy radiosłuchacze, prośmy Ducha Świętego, by nas przeprowadził przez czas naszych rekolekcji, gdzie chcemy spoglądać na krzyż, na mękę Jezusa, by uczyć się życia w tym niełatwym czasie. Pomódlmy się słowami modlitwy świętego Jana Pawła II. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych, o dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej, o dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary, o dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował, o dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać, o dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością, i o dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen. Dlaczego zatrzymujemy się po raz kolejny nad męką pańską? Przecież mamy drogę krzyżową i gorzkie żale. Na co dzień doświadczamy tak dużo cierpienia. Obecna sytuacja, w której utknęliśmy, koronawirusa, aż woła o nadzieję rozumianą nie ewangelicznie, ale laicko, nadzieję w rozrywce, zabawie, przyjemnościach, aby tylko uciec od tego, co trudne, nie myśleć o tym, co trudne. Nie można realnie, to chociaż mentalnie, w rozrywkę proponowaną przez szeroko pojęte mass media. Przecież o higienę psychiczną trzeba dbać. A tu rekolekcje radiowe o męce pańskiej. Czy nie za dużo tej męki? A jednak Wielki Post trwa 40 dni na 365 dni w ciągu roku. Do tego każdy piątek szczególnie przypomina nam mękę Pana Jezusa. Tę prawdę my zwykli zjadacze chleba już dawno usunęliśmy z naszej bieganiny za. Nie każdy sam sobie dopowie, za czym tak się zabiegał, że już o męce pańskiej w każdy piątek mniej pamięta. Czas bez zabaw tanecznych, wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. A dlaczego pamiętać? Po co na nowo o tym przykrym doświadczeniu, jakim jest męka Jezusa, przypominać? Ponieważ grzech i cierpienie są obecne stale w naszym życiu. Ponieważ z grzechu Pan Jezus wyzwolił nas przez swoją ofiarę na krzyżu, a każde cierpienie przez swoją mękę uświęcił.
Opowiadała mi jedna z sióstr zakonnych. Wiele lat temu, gdy uczyłam jeszcze w przedszkolu w jednym z polskich miast, dzieciaki w Wielkim Poście dostały zadanie. Poprosiłam, poszukajcie w waszych domach krzyża, gdzie jest zawieszony, postawiony. Na następnej lekcji zapytałam dzieci, czy odnalazły. Część grupy odpowiedziała, że bez problemu, inni powiedzieli, że w ich domu nie ma krzyża. Prosiłam wtedy, żeby poprosili rodziców o kupienie krzyża do domu, bo Pan Jezus nas bardzo kocha i chce być z nami w naszych domach. A jeżeli rodzice będą mówić, co ta siostra wymyśliła, to powiedzcie, żeby rodzice przyszli do mnie porozmawiać i siostra wytłumaczy. Na kolejnych zajęciach zapytałam dzieci, jak poszło zadanie. Odpowiedzi były różne. Jedni powiedzieli, że mama kupiła, ktoś powiedział, że znalazł w szufladzie, inne dziecko, że tata przywiózł od babci. Tylko Jaś milczał smutny. Zapytałam, a u ciebie, Jasiu, udało się wykonać zadanie? Jaś odpowiedział, mama powiedziała, że nam krzyż do wystroju wnętrza nie pasuje. Tak jakoś dziwnie się w świecie porobiło, że nam krzyż już nie tylko do wystroju wnętrza nie pasuje, że nam krzyż już w ogóle nie pasuje. Wielki teolog Hans Urs von Balthasar mawiał, że Ewangelie to opis męki pańskiej z dużym wstępem, a święta Teresa od krzyża wiara w ukrzyżowanego, wiara żywa, idąca w parze z oddaniem się pełnym miłości, to brama do życia i zaczątek przyszłej chwały. Dlatego krzyż jest naszym jedynym do niej tytułem. Gdy na taką siłę duszy natrafią prawdy wiary, stają się wiedzą świętych. Jeśli wewnętrzną formą tej wiedzy jest tajemnica krzyża, wówczas stanie się wiedzą krzyża. Kto pilnie rozważa mękę pańską, ten szybko postąpi na drodze do świętości, mawiał święty Paweł od krzyża. Chcemy być święci Panie, ale może bez cierpienia. Jednak jak uczą święci, bez cierpienia przeżytego z Jezusem ukrzyżowanym świętość bardzo ciężko zdobyć, albo w ogóle jej nie ma. Dlatego zechciejmy wejść w rekolekcję męki pańskiej z doświadczeniem swojego dziś i pozwólmy Panu się poprowadzić przez tajemnicę Jego męki, aby choć trochę postąpić na drodze ku świętości. Szkoła krzyża, mądrość krzyża. Może już nieraz słyszeliśmy takie określenia. Mądrość krzyża. Mądrość? Tak. Ale dlaczego krzyża? Bez krzyża tak świat krzyczy.
Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian poucza: przyszedłszy do was, bracia, nie przybyłem, aby błyszcząc słowem i mądrością głosić wam świadectwo Boże. Postanowiłem bowiem, będąc wśród was, nie znać niczego więcej, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. Dużo przeszedł ten apostoł, zanim dojrzała w nim ta prawda. My też często dużo przechodzimy i szukamy pomocy w różnych instytucjach i dobrze, bo one po to są. Często też szukamy pomocy w godzinnych rozmowach z przyjaciółkami, przyjaciółmi, nieraz w nałogach. Sam wiesz, gdzie najczęściej szukasz pomocy i na ile jest ci ona skuteczna. Znam pewną panią, która po wielu latach małżeństwa postanowiła się rozwieść. Mąż od wielu lat nadużywał alkoholu, pieniędzy brakowało, w domu ciągle kłótnie i wyzwiska. Gdy decyzja w niej dojrzała, postanowiła, że to już jest ta granica. Jutro złoży pozew o rozwód. Opowiada, że tej nocy miała sen. Przyśnił jej się Jezus, niosący krzyż. Bardzo cierpiał. Zatrzymał się, spojrzał nad nią i powiedział: ja korony cierniowej nie zrzuciłem i krzyża nie zostawiłem. Trudno powiedzieć, proroczy sen czy emocjonalne przeżycia. Jednak rano postanowiła poszukać dla siebie pomocy, żeby jak się uda pomóc i mężowi oraz prosić Pana o pomoc. Inna sytuacja. Siostra katechetka miała prowadzić katechezę wśród uczniów nastolatków z autyzmem. Wojtek miał 18 lat. Niepełnosprawność intelektualną, czyli jego umysł pracował jak u dziecka trzyletniego, niemówiący. Bardzo dużo autoagresywnych zachowań, szczypał, gryzł, kopał. Jak takiemu uczniowi wytłumaczyć naukę krzyża? Postawiła na ławce szkolnej pasyjkę i powiedziała: Wojtku, popatrz, to jest Jezus. Jezus jest na krzyżu i bardzo cierpi. Boli go. On jest na krzyżu, żeby ci pomóc. Wojtku, ty masz autyzm, to twój krzyż. Jezus ma krzyż i ty masz krzyż. Nie jesteś sam. Patrzę, a Wojtkowi po policzkach płyną łzy. Wziął krzyż i płacząco pocałował. To, co się w życiu boli najbardziej, to, co w twoim życiu jest najbardziej zhańbione, to twój krzyż. To jest właśnie mądrość krzyża. Wychowywanie niepełnosprawnego dziecka, opieka nad schorowanymi, może już bardzo trudnymi rodzicami, opieka nad chorym psychicznie mężem albo nad sparaliżowaną żoną, bo cię nie opuszczę aż do śmierci. Żeby jednak ten krzyż swojego życia wytrzymać, to trzeba kochać. Najpierw kochać Boga, jak mówi ksiądz Dziewiecki. Najpierw kochaj Boga, bo jak ci umrze mąż albo żona, to kogo będziesz kochał? Bo jak zginie ci dziecko w wypadku, to kogo będziesz kochał? Albo gdy urodzi ci się dziecko z autyzmem, to skąd będziesz czerpał siły, żeby to dziecko kochać? Nie chcemy krzyża. Boimy się krzyża. Uciekamy od krzyża. Normalna ludzka reakcja. Boimy się krzyża cudzego, swojego, nawet tego Jezusowego. Ostrożność podpowiada, lepiej się do niego nie zbliżać, bo jeszcze zostanę poproszony, jak Szymon z Cyreny, do pomocy w niesieniu z kimś jego cierpienia. A Jezus mi to mówi: kto nie bierze swojego krzyża, idzie za mną, nie jest mnie godzien. Trwamy w okresie Wielkiego Postu. Doświadczamy wielu cierpień, dziś szczególnie epidemii koronawirusa. Trzeba nam na nowo, jak Izraelici na pustyni, przypomnieć sobie, jeśli kogo wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. Tak my dziś winniśmy adorować Jezusa na krzyżu. Ograniczeni wyjściem z domu, możemy odnaleźć w domu krzyż, który zakurzony wisi nad drzwiami, z którym tak się już oswoiliśmy, że zapomnieliśmy, iż nad naszą rodziną, domem czuwa pokornie zapomniany krzyż, a na nim cierpiący Jezus. Odłóżmy na trochę seriale, koncerty telewizyjne albo ulubione hobby. Wygospodarujmy 5 minut dziennie w tym wielkim poście i poadorujmy krzyż, ten nasz, domowy. Aby nie ciało, ale dusza doświadczyła uzdrowienia, pokoju, siły, nadziei, za którym tak bardzo, a to bardzo tęsknimy. Jezus nie przestał nas uzdrawiać, tak w sakramentach, jak i z krzyża. Pragnie obdarować nas swoimi łaskami nieustannie. Tylko my możemy chcieć je przyjąć albo zlekceważyć. Poadorujmy nasz domowy krzyż. Posłuchajmy, co mówi Jezus. W naszym drugim spotkaniu popatrzymy na drogę krzyżową Jezusa, a w trzecim poprosimy o nigdzie nieosiągalny owoc męki Jezusa, umiejętność kochania za darmo. Siostry i bracia, drodzy radiosłuchacze, potrzebujemy siły, dziś szczególnie. Niech Pan umęczony, Jezus Chrystus, da nam tę wewnętrzną moc.
Ostatnio czytam książkę Notatki kardynała Wojtyły. To jego codzienne zapisywanie różnych historii, które przeżywał. Te notatki opatrzone są takim tytułem Prawdziwie jestem w rękach Boga. Chciałbym wam to zdanie szczególnie podarować. Prawdziwie jesteś w rękach Boga. Nie trać nadziei.